Po bardzo ważnym spotkaniu dla układu tabeli Elit pierwszej ligi sezonu wiosna rozmawiamy z filarami drużyny K S I Retail Mateuszem oraz Markiem. Mateusz, jakby posłuchać przewidywań przed meczem, raczej wszyscy typowali, że to Deloitte dzisiaj wygra. Było w najlepszej pozycji do walki o mistrza, a teraz zrobiliście prezent Papadensom. Wygraliście osiem do jednego, także bardzo pewna wygrana. Jak, jak to się stało?
No, na pewno zagraliśmy dobry mecz. Mądrze poukładaliśmy sobie granie z tyłu, stanęliśmy nisko, nie rzucaliśmy się do przodu, bo wiedzieliśmy, że jak wejdziemy z nimi w taką konfrontację, to, to może być różnie, może być ciężko. Także na pewno mądrze zagraliśmy, w ten sposób namieszaliśmy na pewno w tabeli. Ten sezon może nie jest najlepszy w naszym wykonaniu, ale, ale to jest taki, że tak powiem, etap i taki poziom, że tutaj każdy, każdego, każdy z każdym może wygrać. K S I nigdy nie można traktować jako drużynę, z którą sobie <laughs> można pogrywać, także można się było i tego spodziewać.
Dużo, dużo spotkań ze sobą rozgrywacie tutaj z czołówką. Często pewnie przyznasz rację, że dyspozycja dnia decyduje. Na pewno z, no was nie można nigdy skreślać, bo mimo że mówisz, że nieco słabszy sezon, no to mieliście kilka takich spotkań, że rywale, rywale odczuli, jak, jak dobrą ekipą jesteście. Marek, obserwując spotkanie z boku, odniosłem takie wrażenie, że taką może nie zawsze widoczną postacią u was w zespole, ale robiącą dużo takiej brudnej roboty jest Łukasz Jurkowski. Dużo odbiorów, napędzania akcji do przodu. Czy tutaj zgodzisz się z tym stwierdzeniem, że nie tylko dzisiaj, ale również w innych meczach?
Tak, no Łukasz bardzo szybko wyprowadza piłkę z tyłu, jak i bardzo dobrze potrafi przykryć napastnika, więc jakby to pozwala nam zrobić przewagę właśnie w kluczowych momentach, kiedy wydaje, no nie zdążymy się wrócić, Łukasz potrafi przeciąć tą piłkę i jesteśmy w stanie wyjść z kontrą, gdzie na takim małym boisku bardzo szybko skutkuje to dobrą akcją z przodu.
Jego szybkość tutaj jest ewidentnie przydatna. Mateusz, jakbyś jeszcze wskazał bohaterów tego sezonu w waszej, w waszej ekipie, to byłby Daniel między słupkami, Mikołaj w defensywie?
Mam wybrać z tych dwóch? To znaczy, powiem Daniel na pewno jest tutaj filarem drużyny, fajnie, że wrócił do składu po przerwie, po, po ciężkiej kontuzji.
Nie, nie tylko.
Na pewno daje dużo od siebie na boisku. Dzisiaj no naprawdę mega wyciągnął kilka akcji, których nawet może nie powinien. I no nie tylko wspiera drużynę na boisku, ale też poza nim, bo tutaj naprawdę bardzo mocno pomaga w organizacji, w zasadzie jest takim człowiekiem tutaj, który Drugim kapitanem, można powiedzieć.
Marek, w tym sezonie kilka waszych spotkań na styku, minimalnie przegranych, na przykład w zeszłym tygodniu z Mitrą sześć do ośmiu. Można było słyszeć z boku, że kluczem do zwycięstwa Mitry w samej końcówce była większa liczba zmian. Czy ty jakby w tych spotkaniach bardzo na styku upatrywałbyś właśnie w tym przewagi którejś z drużyn, która po prostu posiada więcej zawodników przy linii bocznej?
No w momencie, kiedy kadra dru- drużyny jest wyrównana i szeroka jak Mitra, właśnie w kluczowych momentach potrafi to zrobić przewagę. W momencie, kiedy no, u nas są te dwie, trzy zmiany, oni mają pełną piątkę i świeży zawodnik wchodzi i u nas jakby nie, nie zdążymy tej zmiany przeprowadzić jakby na, na tyle, żeby wszedł świeży zawodnik i właśnie w którymś momencie gdzieś tam tej pół metra potrafi zabraknąć i to w, w takim meczu na styku, jak był ten, jak ten z Mitrą, jakby równie dobrze mógł się skończyć jedną bramką dla nas, jedną dla nich i jakby w tym momencie to, że mieli tych trochę świeższych zawodników, jakby zaważyło na tym.
Mateusz, a ty na przestrzeni całego sezonu rywalizacji już praktycznie z każdym zespołem w tym sezonie, powiedziałbyś, że która z drużyn najbardziej zasłużyła na mistrzostwo? Mając na względzie spotkania z wami, która sprawiała wam najwięcej problemów. Może Papadensy właśnie na początku sezonu, czy może Wiktor?
Znaczy powiem tak, no każdy mecz z tych, z tych, które graliśmy z czołówką, były ciężkie. Akurat do meczu z Papadensami podchodziliśmy jeszcze po takiej przebudowie drużyny na początku sezonu, bo trochę przebudowaliśmy drużynę. Więc, ale na pewno mecz z Mitrą był ciężki. Mecz z Mitrą był ciężki, chyba im to trzeba oddać. No i dzisiejszy mecz też był ciężki, tak, mimo tego jak się zakończył, ale chyba z Mitrą był najtrudniejszy.
Taki chyba wydolnościowo trudny, bo tam naprawdę na dużym, na dużym tempie rozgrywane całe spotkanie.
Tak, mają kilku, kilku naprawdę szybkich zawodników, jakby jest, jest za kim biegać zarówno w obronie, jak i właśnie, żeby z przodu też doskakiwać do nich. No i jakby to są te kilka momentów, które nam zabrakło, ale no jakby mecz był, mecz był na styku, więc no detale zaważyły.
Panowie, tutaj jeszcze od nas na koniec słowo. Gracie na naszych boiskach od wielu lat. Mateusz, kiedyś Kuba powiedział, że w waszej ekipie jest kilku zawodników, którzy tańczą z piłką przy nodze. Także czekamy, jakby wciąż liczymy na to, że w każdym kolejnym tygodniu będziesz, będziesz dokładał do tego worka goli kolejne trafienia, a ty, Marek, będziesz dowodził, dowodził obroną. I tutaj ze swojej strony powiem, że cieszymy się bardzo, że cały czas, co tydzień odwiedzacie Międzyparkową i cieszycie nasze oko dobrą grą.
Też się cieszymy. W tym sezonie już trochę potańczyłem, został jeszcze jeden mecz. Spróbujemy coś dołożyć.
Marek, jeszcze za tydzień... Ja... Tak, proszę.
No. Ale Kuba na pewno może puchar za króla szykować. I fajną nagrodę.
Marek, za tydzień kolejne świetne interwencje w obronie, czy jakąś brameczkę dołożysz?
No jakoś teraz dwa mecze z rzędu udało się coś, coś wsadzić, więc mam nadzieję, że serię podtrzymam, no ale myślę, że w, w ostatnim meczu na pewno będziemy grali na Mateusza, żeby tego króla strzelców już sobie całkowicie zapewnił i jakby chociaż żebyśmy to jedno trofeum w drużynie mieli.
No,
A na pewno w przyszłym sezonie powalczymy o powrót na podium, chociaż jeszcze zobaczymy, jak ten sezon się zakończy, bo K S I zawsze walczy o mistrzostwo.
Matematyczne szanse ciągle mamy.
tak, w tym sezonie tego mistrza.
Pierwszy sezon, kiedy, kiedy wydaje się, że będziemy poza.
Ale jeszcze, jeszcze matematyka pozwala wam marzyć, na pewno e, słyszę, że w przyszłym sezonie no, powalczycie o powrót na tron, bo tam pewnie uważacie, że jest wasze miejsce.
Zdecydowanie. <laughs>
Zdecydowanie tak.
Dzięki wielkie za rozmowę, panowie.